Dziś mam dla Was coś, co może się przydać praktycznie każdemu, kto ma dzieci, zwierzaki albo po prostu lubi mieć czysto w domu i w aucie. To przenośny odkurzacz piorący OMESER, który można dorwać w cenie około 250-300 zł, czyli tyle, ile jedno pranie foteli u prywaciarza. Sprzęt wygląda kompaktowo, ma dwa zbiorniki, na czystą i brudną wodę i obiecuje naprawdę mocne ssanie na poziomie 18 kPa. Brzmi dobrze, ale pytanie, czy faktycznie poradzi sobie z realnym brudem. Żeby to sprawdzić, przetestuję go na dywanikach samochodowych i fotelach w aucie, bo to jedno z trudniejszych miejsc do wyczyszczenia. Ale najpierw sprawdźmy, co dostajemy w pudełku. Oprócz samego urządzenia mamy przezroczysty wąż, dwie końcówki, większą do czyszczenia większych powierzchni i mniejszą do plam, czy trudno dostępnych miejsc, oraz dodatkowe uchwyty, które można zamontować na obudowie. Dzięki nim da się wygodnie zaczepić kabel i wąż, żeby wszystko było pod ręką i się nie plątało. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to OMESER nie stara się robić efektu wow, tylko ma być praktyczny i solidny. I faktycznie taki jest. Wszystko jest dobrze spasowane, nie ma luzów, plastiki są twarde i wyglądają na trwałe. Najważniejsze są tu dwa zbiorniki. Ten na czystą wodę ma aż 1,5 litra pojemności, więc spokojnie wystarcza na wyczyszczenie całego wnętrza auta czy większego dywanu w domu. Drugi na brudną wodę ma 0,8 litra i to również całkiem sporo. Nie trzeba co chwilę biegać do zlewu, żeby go opróżniać. Oba są przezroczyste, więc w każdej chwili widać, ile wody zużyliśmy i jak dużo brudu zostało już wciągnięte z materiału. Na plus to, że ich wyciąganie i opróżnianie trwa dosłownie kilka sekund. Wszystko odbywa się szybko i bez żadnych kombinacji. Co ważne, kiedy zbiornik na brudną wodę osiągnie maksymalny poziom 0,8 litra, urządzenie automatycznie blokuje dalsze ssanie. Dzięki temu nie ma ryzyka zalania ani uszkodzenia odkurzacza. Wystarczy opróżnić zbiornik i można od razu kontynuować czyszczenie. Na plus również długi kabel zasilający i wąż. Razem dają naprawdę dobry zasięg, dzięki czemu można bez przepinania gniazdka ogarnąć sporo. W zestawie mamy dwie końcówki, większą do foteli i dywanów oraz mniejszą do punktowych plam. Zrobione są z przezroczystego plastiku, więc podczas pracy widać, jak brudna woda jest wciągana. Dodaje satysfakcję i od razu potwierdza, że sprzęt działa. Obsługa też jest banalnie prosta. Na samej jednostce jest tylko jeden przycisk włączania, a dodatkowy pomarańczowy na rączce służy do puszczania wody. W praktyce wygląda to tak. Naciskasz, spryskujesz plamę wodą lub wodą z detergentem, przesuwasz końcówką i od razu odsysasz brud. Zero kombinacji. Wszystko intuicyjne. Przechodzimy do testów praktycznych i zaczynam od foteli samochodowych. Były naprawdę mocno zabrudzone, głównie od chyba pyłu gipsowego. Najpierw szybkie namoczenie miejsca, które będę prać, a potem kilka pociągnięć końcówką i całość schodzi momentalnie. Najciekawsze jest to, że przezroczysta końcówka od razu pokazuje, co faktycznie zostaje wyciągnięte z tapicerki. Widać szarą, brudną wodę, która momentami wygląda jak błoto. Fotel po przejechaniu kilka razy wygląda jak nowy, a brud zbiera się w zbiorniku. To daje naprawdę mocny efekt i satysfakcję, bo od razu widać różnicę między przed i po. Kolejny test to dywaniki samochodowe.
Już na pierwszy rzut oka było widać, że są mocno zabrudzone, pełno kurzu, piachu i zaschniętego syfu, który zawsze wbija się głęboko we włókna. Na ekranie pewnie sami widzicie, że wyglądają na dramatycznie brudne. I teraz ciekawa sprawa. Przejeżdżasz końcówką 2-3 razy i wydaje ci się, że dywanik jest już czysty. Materiał wygląda lepiej, kolor wraca, ale wystarczy jeszcze kilka dodatkowych ruchów, 5 czy 10, żeby zobaczyć, jak z włókien cały czas wydobywa się brudna woda. To pokazuje, jak mocno potrafi wgryźć się w brud w taki materiał i jak dobrze ten sprzęt sobie z nim radzi. Efekt końcowy naprawdę robi robotę. Dywaniki wyglądają świeżo, a w zbiorniku z brudną wodą mamy czarną breję, której nigdy byśmy się nie spodziewali w takim stopniu. To daje ogromną satysfakcję, bo masz świadomość, że to, co wyglądało w miarę czysto, wcale takie nie było. I tutaj warto dodać jedną rzecz. Takie pranie dywaniku u fachowca, prywaciarza, w jakimś warsztacie czy u detailera to koszt pewnie 200-300 zł, a mówimy o cenie samego urządzenia na poziomie właśnie 250-300 zł, czyli jednym użyciem praktycznie zwraca Ci się koszt zakupu, a później możesz używać go ile chcesz w domu, w aucie, na kanapie, bez żadnych dodatkowych opłat. Dlatego uważam, że w tej cenie to naprawdę świetny produkt, który po prostu warto kupić. Zwrot inwestycji masz praktycznie od razu, a komfort czystych tapicerek i dywaników zostaje z Tobą na lata. No i pewnie na koniec chcecie usłyszeć odpowiedź na najważniejsze pytanie. Czy warto go kupić? Ale sami widzicie efekty, więc czy muszę wam to jeszcze mówić? Oczywiście, że tak. To świetny sprzęt, który naprawdę robi robotę, a na wyprzedażach dorwiecie go za mniej niż 300 zł. W tej cenie to jest absolutny hit. Serio, polecam bardzo. Link do niego znajdziecie w opisie pod filmem albo na stronie LowcyChin.pl. Pamiętajcie też, żeby sprawdzić kupony do AliExpress, bo zawsze można jeszcze trochę zaoszczędzić. Dajcie znać w komentarzach, na czym jeszcze warto przetestować taki odkurzacz, bo modeli takich piorących sprzętów na Ali jest sporo i chętnie sprawdzę kolejne. LowcyChin.pl Od teraz jako aplikacja dostępna w sklepie Play. Obserwuj najlepsze okazje i otrzymuj powiadomienia, gdy cena spadnie lub pojawi się nowy kupon. Wszystkie obserwowane okazje znajdziesz w dedykowanej zakładce, dzięki czemu masz je zawsze pod ręką. Pobierz już teraz. Link do aplikacji w opisie lub w sklepie Play.